W związku ze zbliżającymi się świętami Bożego Narodzenia chciałbym złożyć jako dyrektor Narodowego Instytutu Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Gliwicach najserdeczniejsze życzenia przede wszystkim naszym pacjentom, zarówno tym, którzy pozostają w diagnostyce i w leczeniu, a także tym, którzy pozostają w badaniach kontrolnych, ponieważ leczenie takie przeszli w przeszłości i je zakończyli z sukcesem. Oraz wszystkim tym, którzy na przestrzeni siedemdziesięciu pięciu lat przewinęli się przez ten szpital, walcząc z trudną chorobą nowotworową. W tym roku obchodziliśmy siedemdziesięciopięciolecie Instytutu, zatem rzesza leczonych tutaj pacjentów jest ogromna. Naszym pracownikom, których armia tysiąca ośmiuset zabezpiecza wszystkie potrzeby związane z funkcjonowaniem i leczeniem naszych pacjentów na różnych stanowiskach, począwszy od tych najbardziej widocznych dla pacjentów, a więc lekarzy i pielęgniarek, poprzez teoretyków, naukowców pracujących w laboratoriach, techników i diagnostów pracujących w przychodniach, w zakładach diagnostycznych i leczniczych naszego instytutu oraz kieruję je również do personelu administracyjnego i pomocniczego, bez którego pracy nasz instytut nie mógłby funkcjonować w sposób jak najlepszy. Chciałbym, aby ten nadchodzący przyszły dwa tysiące dwudziesty trzeci rok był dla nas wszystkich nie gorszy od tego poprzedniego, kończącego się już, oraz żeby przyniósł nam wiele nadziei i radości z satysfakcji z pracy i z sukcesów leczniczych dla naszych pacjentów.